Jan Brzechwa. Sum. Mieszkał w wiśle sum wąsaty znakomity matematyk. Krzyczał więc na całe skrzele: Do mnie, drodzy przyjaciele, w dni powszedniej w niedzielę, na życzenie noże dziele odejmuje i dodaje, i pomyłek nie uznaje. Każdy mógł więc przyjść do suma i zapytać, jaka suma. A sum jeden w całej wiśle odpowiadał na to ściśle. Znała suma cała rzeka. Więc raz przybył lin z daleka i. Ma! Ma! Jest, jest. Drogi panie, ja dla pana mam zadanie. Jeśli pan tak liczyć umie, niech pan powie, panie sumie, czy pan zdoła w swym pojęciu odjąć zero. Od dziesięciu sum uśmiechnął się z przekąsem. Liczy, liczy coś pod wąsem. Wąs sumiasty jak u suma, a sum duma, duma, duma. To dopiero mam z tym biedę. Może dziesięć, może jeden. Upłynęły dwie godziny. Sum z wysiłku już jest silny. Myśli, myśli. To dopiero od dziesięciu odjąć zero, żebym miał przynajmniej kredę. Zaraz, zaraz, wiem już. Jeden, nie, nie jeden? Dziesięć chyba. Ach, ten Lin, to wstrętna ryba. Alin szydzi. Panie sumie, w sumie pan niewiele umie. Sum ze wstydu schnie i chudnie. Już mu liczyć coraz trudniej. A tu minął wieczór cały, wszystkie ryby się pospały, i nastało znów południe, a sum chudnie, chudnie, chudnie. I nim dni minęło kilka, stał się chudy niczym kilka, więc opuścił wody słodkie i za żonę pojął szprotkę.